Hej, witam Ciebie serdecznie, kochana Polko, Polaku w Niemczech. Ja nazywam się Krystian Madej i nagrywam do Ciebie prosto z dekancelarii. Na co dzień zajmuję się wspieraniem osób prywatnych i przedsiębiorców pod kątem finansów, podatków i ubezpieczeń w Niemczech. A w dzisiejszym odcinku omówimy sobie zmiany od sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego, które Ciebie jako Polaka mieszkającego w Niemczech lub planującego taki wyjazd ogromnie zainteresują. A żeby Was już na samym początku rozgrzać, zanim przejdziemy do konkretnych punktów, chciałem powiedzieć dwa przykłady tego, o czym powiemy dzisiaj w odcinku i między innymi obok takich rzeczy jak rozpoczęcie sezonu Bundesligi, który właśnie pierwszy mecz odbędzie się w Niemczech, przez takie ciekawe i tutaj lubiące finanse tematy jak wzrost emerytur w Niemczech. Pierwszy punkt, mianowicie zdjęcia do paszportu lub dowodu. Tak, tak, ci z Was, którzy oglądają mnie miesiąc w miesiąc, wiedzą już, że na wiadomościach odnośnie maja dwadzieścia pięć mówiłem już o tym. Natomiast co tam takiego miało miejsce? No chociażby to, że był tak zwany Übergangsfrist, Übergangsphase, czyli taki okres przejściowy dla właśnie jeszcze jakichś urzędów, ratuszów i tak dalej, które jeszcze nie mogły podołać procesowi digitalizacji. Bo o co w tym chodzi? Chodzi o proces digitalizacji zdjęć do właśnie paszportu i dowodu. Od sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego najpóźniej wszystkie te urzędy muszą właśnie przyjąć tego typu digitalne zdjęcie. Te zmiany tak szybko zachodzą i akurat w całym natłoku tych wszystkich zmian, jakiś miesiąc, półtorej temu akurat miałem okazję też wyrabiać dokument tutaj w Niemczech, paszport i było potrzebne zdjęcie. Idąc do fotografa, tyle się głowiłem, bo to było jakoś krótko po nagraniu tych wiadomości na maj dwadzieścia pięć. Jak to wszystko się odbędzie? Jak on przekaże ten... I okazuje się, że to wszystko w ogóle idzie bardzo prosto, bo mają taką wspólną bazę danych. Fotograf daje tylko taki kod właśnie tak naprawdę, taki klucz dla urzędu, który, przez który oni potem sobie to zdjęcie otwierają. Super, świetnie to działa. Pod tym kątem też dobrze, że nie musi być, kochani, być drukowane, potem skanowane i nie ma utraty tej jakości, chociażby to jest świetny, świetny punkt, który mi się osobiście podoba i do mnie przemawia. Moi kochani, drugi punkt. Einspeisungsvergütung für Solarenergie sinkt. Co to oznacza? Mianowicie w Niemczech, jeżeli mam panele fotowoltaiczne, produkuję właśnie prąd z energii słonecznej na przykład i mam nadwyżkę, to sprzedaję ją sobie do dostawcy prądu, do elektrowni. W ramach tego, że co ym, pół roku aktualnie cena, kwota, jaką otrzymasz za właśnie kilowat, maleje o jeden punkt procentowy i właśnie kolejna, kolejna właśnie redukcja będzie miała miejsce od sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. I tym samym chcę trochę zapowiedzieć właśnie niedługi odcinek, który się pojawi, mianowicie na temat tego, że w Niemczech nie tylko bardzo popularne, ale stosunkowo bardzo prosto można zainstalować właśnie panele słoneczne na balkonie, mając na uwadze kilka ważnych punktów. I co prawda w takiej instalacji nie chodzi o to, żeby sprzedawać prąd do elektrowni, ponieważ instalacja powiedzmy jest na tyle mała, że w niej głównie chodzi o to, żeby pokryć zapotrzebowanie prądu, jakie masz w mieszkaniu tudzież w domu. I uwaga, z tego co wiem, jest to w dużym stopniu albo nawet całkowicie możliwe, ale będę chciał, żebyście sprawdzili to razem ze mną, a w tym odcinku może zrobię z tego dwa albo trzy odcinki, jak będę właśnie taką instalację montował, gdzie to trzeba zgłosić, co trzeba zrobić. Powiem tylko jedno, że właściciel mieszkania tudzież spółdzielnia nie ma tutaj nic do gadania. Podstawowo prawnie uregulowane jest to tak, że ewentualnie przy bardzo ważnym powodzie mogą tego typu czegoś zamówić. Ja sobie to wyobrażam na przykład balkony grożą zawaleniem, muszą być wyremontowane, jakieś tego typu naprawdę ważne, poważne uszkodzenia, niebezpieczeństwa. Wtedy faktycznie może to być, tak sobie to wyobrażam, jest to tak zwany wichtiger Grund, to wtedy faktycznie byłoby to niemożliwe. Ale sprawdźmy to razem, żeby właśnie ceny energii poszły bardzo do góry, żeby zobaczyć, czy dam radę uzyskać darmowy prąd na nasze mieszkanie. I przechodząc do punktu trzeciego, który tyczy się sztucznej inteligencji, chciałem Was zaprosić do partnera odcinka, który właśnie dlatego, że działa tak wyśmienicie, ponieważ jest to aplikacja do prowadzenia całej Twojej księgowości, to chociażby przy właśnie, bo ona działa po polsku, masz tam bazującego na sztucznej inteligencji tłumacza, czyli na przykład prowadzisz firmę w Niemczech i nie wiesz, jak napisać, że pomalowałeś ściany, że położyłeś podłogę, że nie wiem, skułeś tynk, położyłeś yy, tam gładź na przykład, wyszp- i tak dalej, potem posprzątałeś po tym, wniosłeś to, tamto i nie wiesz, jak tę pozycję napisać na przykład na rachunku, to jest to jedna z opcji, którą właśnie Efaktura oferuje. Zapraszam.
Jeśli prowadzisz firmę, czyli tak zwaną Gewerbe w Niemczech, albo dopiero planujesz ją założyć, chcę Ci polecić aplikację Efaktura. W opisie znajdziesz link rabatowy, który da Ci pierwszy miesiąc za darmo, a potem pięćdziesiąt procent zniżki przez kolejne pół roku. Efaktura to aplikacja księgowa, która nie chce mówić, że zrewolucjonizuje, ale na pewno pozwoli Ci skupić się na prawdziwym zarabianiu. Działa jak Twój osobisty asystent do wystawiania rachunków po niemiecku, nawet jeśli nie znasz języka. Wbudowany tłumacz A I przetłumaczy każdą pozycję, a fakturę wystawisz w kilka kliknięć. Twoja księgowa też pokocha e-fakturę, bo wszystko pobierze jednym kliknięciem. Nawet koszty, które po prostu sfotografujesz telefonem zaraz po odejściu od kasy. Link w opisie, testuj za darmo przez miesiąc i ciesz się pięćdziesięcioprocentową zniżką przez pół roku.
No właśnie, jak już się dowiedziałeś, jak i ile innych poza tą jedną, poza tą jedną skromną zaletą, jaką ma Efaktura, przejdźmy do tego, co pod kątem sztucznej inteligencji w właśnie już nawet nie tylko w Niemczech, ale i też w Europie, bo za sprawą A I Act, czyli przepisach Unii Europejskiej, które mówią jedno, że tego typu czaty jak G P T, Gemini i tak dalej, i tak dalej, te wszystkie systemy muszą zdradzić wiele więcej. Ochrona danych osobowych, ochrona o przetrzymywaniu danych, o tym wszystkim innym i z czego się trochę bardzo cieszę, ale mam pewne po prostu też obawy. Dostawcy tego typu programów muszą teraz mówić, na jakich konkretnie informacjach na przykład były te modele trenowane, jakie dane one zbierają, przetrzymują, zachowują i tak dalej, i tak dalej. I to fajnie, że będziemy wiedzieli, że jest większa transparencja, ale czy to nie będzie kosztem znowu funkcjonalności? Zobaczymy, czy ich działanie się nie pogorszy. Mam nadzieję, że nie, bo sami wiemy, trochę te przepisy czasami Unii Europejskiej <laughs> prowadzą do, do dobrych le-, zmian, do lepszych, do większego bezpieczeństwa, do mniejszych zanieczyszczeń i tego, i tak, i tak dalej, ale też w wielu przypadkach są pewnego rodzaju kagańcem, ograniczeniem. Napiszcie w komentarzu, czy jesteście ogólnie, ogólnie za przepisami Unii Europejskiej, czy raczej macie tam wiele zastrzeżeń. I teraz idziemy dalej, moi kochani. Mamy punkt czwarty, o którym wspominałem na samym początku, mianowicie wzrost emerytur w Niemczech. Co prawda wzrost emerytur miał miejsce już w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego, natomiast tam też emeryci i renciści dostali wyrównanie za większą składkę pobraną na przykład na ubezpieczenie pielęgnacyjne i ogólnie ta emerytura, tudzież renta, która do nich wpłynęła, nie była tą domyślną, którą będą aktualnie otrzymywać. Wzrost tych emerytur, e, dla przypomnienia, jest niski, bardzo niski, ale, e, oczywiście, e, Niemcy mają, i to powtarzam w kółko, e, dobre emerytury. Tylko wiele osób teraz powinno się zapytać, ale czemu, skoro one są... Średnia emerytura w Niemczech, moi kochani, na tą chwilę wynosi tysiąc czterdzieści pięć euro miesięcznie, z czego siedemdziesiąt ponad procent jest poniżej tysiąc dwieście euro. Także te emerytury są liche. Jakbyś sobie teraz wyobraź sobie, że na przykład od przyszłego miesiąca, załóżmy, że tą średnią bierzesz, tysiąc, nawet tysiąc sto euro załóżmy. Od przyszłego miesiąca masz teraz dalej swoje wszystkie opłaty, nie? Czyli tam, nie wiem, czynsz albo nie czynsz, jak masz własną nieruchomość, opłaty na przykład do y, spółdzielni, prąd, woda, czy na wszystko Ci starczy. No i właśnie, ponieważ Niemcy nie opiewają głównie na tych państwowych emeryturach, tylko są, w ogóle oni oszczędzają minimum dziesięć procent swojego dochodu, minimum.
To nie jest tak, to dziesięć procent to jest takie już wszystko i to idzie w jedno miejsce. Tylko nie, ogólnie oszczędzają, odkładają na konto i to sobie rośnie. Swoje konto załóżmy najpierw bankowe, a potem część z tego, większą część z tego właśnie na składki emerytalne, które w Niemczech są świetne, ponieważ są przez państwo dotowane, gdzie na przykład zainwestowałeś na przykład, nie wiem, sto euro miesięcznie, a razy dwanaście tysiąc dwieście euro, no i średnio tak około zależy od Twojego indywidualnego procentu podatkowego, bo ten w Niemczech zależy od Twojego dochodu w danym roku, ale gdzieś tam średnio między trzydzieści do pięćdziesiąt procent tego, co, czyli powiedzmy, że połowę z tego, tysiąc dwieście euro i sześćset euro dostajesz potem przy rozliczeniu podatkowym z powrotem w postaci zaoszczędzonego podatku. Także pomyśl. Aha, no nie myśl, w sumie to nie myśl, po prostu odezwij się do nas. Numer telefonu, adres mailowy. No i tutaj coś dla fanów piłki nożnej, tak jak Wam obiecałem w piątym punkcie. Rozpoczęcie sezonu piłkarskiego Bundesligi dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego rozpoczyna się meczem otwierającym z F C Bayern München przeciwko R B Leipzig. Dajcie znać w komentarzu, czy cieszycie się z tego powodu i czy właśnie będziecie oglądali jakieś mecze, czy mamy tutaj fanów piłki nożnej. Także dajcie znać w komentarzu. Moi kochani, teraz tak jak przed chwilą też się dowiedzieliście, chociażby z powodu yy, dla tych widzów, co już oglądają, zmian odnośnie zwiększonych emerytur, czy wprowadzenia tych digitalnych zdjęć i też tych rzeczy na przyszłość, czyli montowanie na przykład instalacji fotowoltaicznej na balkonie. To wszystko będziesz na bieżąco subskrybując ten kanał. I teraz jeszcze dla Was, uwaga, uwaga, nowość, jeżeli dacie teraz łapkę w górę, to YouTube wprowadził nową funkcję tak zwanego hype'u, czyli jeszcze jak klikniecie łapkę w górę, możecie dać mi dodatkowy punkt, żeby jeszcze bardziej, jeszcze wyżej był ten film wypunktowany. Także moi kochani, zróbcie to, ale tylko wtedy. Wtedy, jeżeli uważacie ten film za potrzebny i interesujący i dowiedzieliście się czegoś z niego, bo chcę tylko robić dobre treści, które Wam się podobają i Was interesują. Także moi kochani, trzymajcie się. Do następnego razu. Krystian Madej, Dekancelaria, a następny film za trzy, dwa, jeden.